<laughs> Wiecie co, nagrywam chyba już szósty odcinek z tej odsłony Simsów i dopiero teraz dotarło do mnie, że moi simowie nie mają dachu nad głową. <laughs> Tu nie ma dachu! Ja pierdzielę, ale obciach. Witam, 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 witam. Powracam znowu do mojego osobistego, prywatnego horroru, jakim jest ta gra. Ale myślę, że teraz może w końcu mi się uda stać gwiazdą. O, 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 o. A to wszystko dzięki jednemu komentarzowi. Odezwał się do mnie miś, mój anioł stróż nowy, ponieważ on mi napisał, że potrzeba kliknąć w jakąś ulotkę, którą dostajemy rano z pracy, żeby poszukać agenta i wtedy możemy stać się gwiazdą. Szczerze, ja sama osobiście bym w życiu na takie coś nie wpadła. A notabene, ta seria miała być inspiracją do serii Baśki z Dung i teraz sobie przypomniałam, że rzeczywiście tam jej simka szukała agenta, <laughs> więc no, wydało się, jak uważnie oglądam. Nie no, naprawdę uważnie oglądam, ale po prostu no takie rzeczy wypadają czasami z głowy, okej. Więc myślę, że może teraz, o ile ta gra mi pozwoli, stanę się gwiazdą. Jestem już bliżej i bliżej być nie mogę, prawda? Gratulacje, witaj w rodzinie gwiazd i pretendentów do chwały, gdy tylko przygotujesz się do pracy w dzielnicy. Tak to brzmi. Ale o, do dzielnicy show biznesu, to już lepiej brzmi. Zadzwoń do nas, a przyślemy po ciebie samochód. Aha. Dobra, może weź zmień stylówę. O, zmień na bardzo modne, tak. Jak mamy stać się gwiazdą. Ciekawe, co było modne w tym 2000 roku. Jezu. Jak tania lambadziara, no dobrze. W sumie teraz też by to pasowało. Przede wszystkim napełnijmy miskę Kitku, żeby Kitku nie płakało, jak będziemy gdzieś cholera wie gdzie. I czy teraz? Jak mogę wezwać? Chyba, że to po prostu chodziło o to, że do dzielnicy show biznesu mam tak sobie sama, jak zwykle jechać z dupy. Chyba tak. Tak, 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 tak. No to teraz już będzie dobrze, nie? O, teraz w ogóle inna furka, bo wcześniej jeździłam takim jakimś, nie wiem, obwoźnym cyrkiem. Albo jakimś strasznie dziwnym tramwajem, a teraz mam normalną furę. Spoko. Dobra. To tutaj mi się fajnie ogólnie pracowało na tej parceli, pamiętam ją, zapamiętałam ją bardzo dobrze, więc mam nadzieję, że będę ją pamiętać jeszcze lepiej. Jak tu się stanę gwiazdą, nie?
Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie takim czymś podjeżdżałam. No teraz to zupełnie inna liga. Dobrze. Czy ja tutaj mam coś... O, mam! Sława, nikt. Haha. Czyli, że prawdopodobnie muszę znowu śpiewać, nie? Bo do wszystkich innych rzeczy potrzebowałam gwiazdek. Dobra, to śpiewamy sobie w stylu country. Jestem, kurde, człowiek orkiestra. Posłuchajcie, jak pośpiewam country, to potem będę mogła śpiewać jak big band. Będę pięciorgiem osób w jednym. A potem stylu dance, bo jestem strasznie uniwersalna. Potem nawet mogę zaśpiewać balladę. A na koniec jeszcze przyfasolę rokiem. Behemotem. I co? Już z dupy mam gwiazdkę, piękne. Gratulacje, Mary Srery, dzięki. Z uwagi na twoje ostatnie sukcesy. <laughs> Awansujemy cię. Yeah. Popychadło, świetnie. I teraz coś czuję, że chyba muszę... Do czego było wymagane pół gwiazdki? Bo już normalnie klikałam we wszystko, co się da. I tam chyba gdzieś było pół gwiazdki. To chyba potrzebowałam dużo, żeby coś nagrać. Dobra, pogadajmy, pogadajmy, pośpiewajmy. Ale to chyba nam już nic nie daje, co nie? Dobra, to szukamy dalej, okej. Myślę, że może dam radę. Już mam... <laughs> Już mam jedną gwiazdkę, Boże, ta gra jest piękna. Zmieniam zdanie, kocham tą grę. Tak, wyślijcie limuzynę po mnie. Teraz mam jeszcze chyba lepszą limuzynę niż wcześniej, prawda? Teraz mam takie czarne auto. Wow! Dobra, powiedzmy, że tutaj. Ej, no, spoko. Na wybiegu chyba trzeba było mieć trochę więcej gwiazdek, ale dobra. Możemy zaryzykować. Stały bywalec. To już lepiej brzmi niż popychadło, na pewno. 3,5 gwiazdki. Sorry, mordo! O, tu w ogóle też można sushi kupić. Dobra, nie mamy czasu na pierdaksy. Musimy podbijać ten świat. Tak, poproszę, tylko że ono już jest strasznie... Co to za jakiś bezdomny w ogóle do mnie zagaduje? Ej, on serio wygląda jak... Proszę, ja tu jestem wielką gwiazdą, proszę się do mnie odpierwiastkować. Oks. To może... Dziu? Okej. A nie, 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 bo tutaj mamy tylko też karaoke. A chyba na samym karaoke to więcej nie podbiję sobie. O nie, już mam staty oczywiście zepsute, no jacha. Jak zaczęłam tą grę ogarniać, to już mam pod górkę. Ja tutaj po środeczku.
No i jest picobello. Tylko te potrzeby <laughs> zmasakrowane. O nie. A co ja tu mogę w ogóle robić prócz śpiewania? Bo ja już nie wiem, już mi się migoce w oczach. Już po prostu mój blask jednej gwiazdki sprawia, że wszystko mi się tutaj rozmywa i nie wiem w sumie, co mogę robić oprócz śpiewania. Ale mogę coś kupić. I chyba nic nie mogę za bardzo. Dobra, muszę iść na rekonwalescencję do domu, ponieważ bycie gwiazdą to jest strasznie ciężki, trudny i w ogóle śmierdzący temat. Więc zamów taksówkę do domu. Myślę, że teraz może też będę miała jakieś większe szanse u Frankiego, bo jak zobaczy, że jestem gwiazdą. Christina Aguilera tutaj nawet jest. Lol. Niedługo to będzie moja ziomalka. Pewnie trzeba mieć 5 gwiazdek, żeby z nią gadać, ale dam radę, nie? Już nieraz w tej serii Simsów moją simkę ze stanu agonalnego wyciągałam, także easy. Dobra, skorzystaj, śpi i zaraz będziemy walczyć. No powiedziałam śpi, ale może nie na podłodze wśród swoich szczyn, tylko w łóżeczku. A czy tutaj mamy jakieś podpowiedzi może? A propos? Lepiej pracować, ale mam dużo charyzmy, dużo inwencji dosyć, więc myślę, że może... Co ona tak wstała? Już się wyspałaś? O, rzeczywiście. Jezus Maria, coś mi wyszło w tej grze, już mi się wydaje, że ta gra jest easy. Ona się naprawdę prędko wyspała, albo to może zasługa dobrego łóżka, nie mam pojęcia. Dobra, zjedz se. Ty, możemy Frankiego w sumie ten wezwać. Tak. Chcę Frankiego zawołać i dzwonię po usługi. Trochę to brzmi, jak byłbym męską prostytutą. Franki, chodź. Jestem teraz gwiazda. Nie odmówisz mi, mordo. Ty... Dobra. To będę mieć romans z samą Christiną Aguilerą, ty zgredzie. Zobaczysz, jeszcze pożałujesz. Jeszcze w ogóle karaluchy mi się tutaj zalęgły. Dlaczego? Dobra, ale chociaż sobie z nim pogadam, ponieważ mam strasznie mało towarzystwa. Odkąd mam tą jedną gwiazdkę i stałam się taką snobistyczną suczą, to tak trochę nikt nie chce ze mną gadać, więc proszę chociaż porozmawiaj ze mną, Franki. Dzięki, mordo. Na ciebie zawsze można liczyć, ale i tak jesteś w moim friendzonie. Jeszcze, a nie, nie mogę zagrać w upośledzonego dżina, bardzo szkoda. Dobra, to sobie jeszcze raz coś zjedz. Pooglądaj sobie jakiś kryminał, abyś mogła lepiej odgrywać sceny śmierci. A ja oczywiście zsikaj. O Jezu, Kitku jest głodny, nie? On może ma mało towarzystwa. Baw się. Siad. Cokolwiek to jest. I baw się w uścisk. Kochane jest to tłumaczenie, jest piękne.
Dobra, jak kotek w miarę ogarnięty. O Jezu, jakie towarzystwo ma czerwony, biedny. Widzisz, tak się zainteresowałaś życiem wielkiej gwiazdy, że zapomniałaś o swojej malutkiej gwiazdeczce, jakim jest wytrzeszczka. Zbesztaj, ale za co? Nie no, bez przesady, bawimy się. Dobra, pogłaszam jakieś 2000 razy. Skorzystaj z Klopiksa i chyba lecimy dalej na podboje, nie? Jest już okej. Dobra, powiedzmy, że jest okej. To graj w Jinka. Relaks. O, Jinuś, dzięki, już bałam się, że mi ten spali chałupę. Bo chyba też jest taka, w sensie jak on nie spełni tego w dobry sposób, to może wywołać pożar. Tutaj mamy takie coś zajebiście, tylko już nie ma miejsca. Za bardzo. Mam aż za dużo tych dóbr. Dobra, sztalugę tutaj gdzieś siekniemy. A tu będzie to. Nie wiem, czy ona się dostanie do tego. Nie, okej jest. Dobra, super. Super! To dzielnica showbizy. Tak. O nie, energia znowu, mam małą energię, dlaczego? Przed chwilą miałam na zielono. Gro. Gro, ja już cię pochwaliłam. Gro, przestań, nie rób tego. Gro, ale bądź dobra. Gro, gro, proszę, gro, gro! No okej. To jesteśmy se teraz może tu. Chyba tu nie byłam. Chyba. Te gry, bo te parcele są wszystkie takie same, już mi się mienią w oczach i walą. Tu znowu jest tylko wybieg. A gdzie były te rzeczy do odgrywania scen śmierci? I tak dalej. Inne miejsce, no tak. Póki jeszcze mam trochę energii, proszę, poproszę, błagam. No gdzie ta fura? Coś nie tak. Inne miejsce. Boże, czy to Marilyn Monroe? Sama Marilyn Monroe stała z grobu, żeby zobaczyć taką gwiazdę, jaką jestem ja. Piękne. <laughs> O nie, ona już jest pięknie. No to gdzie to? Tu to. No gdzie tu można było grać? W tych reklamach i w tych innych. O, tu coś jest. Zagraj. W scenie ratunkowej. Zrób komuś usta, usta. Pff, jej pół gwiazdki. Zaczyna się. Ja już tak się cieszyłam. W scenie dziedziczenia. Jak tu jest? W reklamie. No półtorej gwiazdki do reklamy, naprawdę. What the fuck?
No i tu już się zaczynają schody, ponieważ nie wiem, gdzie można było grać w czymś lżejszym. O, myślę, że scena śmierci, no to na pewno, no przecież umierają wszyscy w tych paradokumentach i 4,5! Co to w ogóle jest? To jest straszne i to można jeszcze podziwiać. Ja bym się na to ewentualnie zżygała. No i już nie może być zbyt prosto, nie? Już jak pochwaliłam, że mam jedną gwiazdkę, to znowu wszystko się obraca przeciw mnie. I do domu, no muszę oczywiście się wyspać, nie? Życie gwiazdy jest bardzo trudne i bardzo ciężkie. Tak! Poproszę. No w ogóle jaki fajny ten żywopłot w kształcie lamy, dopiero teraz to zauważyłam. Liczny, piękny, najlepszy. Dobra, czyli co, śpimy? No to śpimy! Pere, pa, pa, pararararam. Dobra, a może tak trochę jej dopomogę, chociaż to łóżko jest w sumie fajne. Ale może kupmy jej najlepsze łóżko na świecie. No wychodzi na to, że to jest najlepsze łóżko, no niech będzie. Ona i tak nie ma partnera, więc chyba nie potrzebuje mieć wejścia w sensie, no mogę przy ścianie położyć to łóżko. Ewentualnie druga osoba będzie płakać, że nie może wejść. Logika Simsów, ale w sumie i tak nie będę miała nigdy tej drugiej osoby. A to się tak nie da, patrzcie. Ta gra nie jest taka mądra jak dwójeczka, że można sobie przy ścianie położyć dwuosobowe łóżko. Jezu, to jest nie takie. Jeszcze ten kot mi się tam bawi na środku. Muszę tak, no dobrze. Śpi. I co? O, energia jak marzenie normalnie. Bardzo szybko się regeneruje, no spoko. Boże, jeszcze zaraz powiem, że ta gra jest fajna. Niemożliwe. Oho, ho, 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 ho. Simowy misiu, ty jesteś normalnie najlepszy pod słońcem. Patrz, co ty sprawiasz. Jeszcze chwilę się zająknę i powiem, że ta gra jest spoko. Ma rozrywkę strasznie mało. Przełącz na horror. Myślę, że to da ci dużo rozrywki. Nie, ogólnie mi horrory nie dają rozrywki, ja się boję horrorów. Ale ta gra myśli inaczej, no dobrze. Czy mogę grać w Jinxa? To chociaż może zawołam sobie Frankiego i mu popieprzę, jaką jestem super gwiazdą. No. Dobra. Śpi. Ale ta energia jej masakrycznie spada, ja nie wiem, o co chodzi. Przed chwilą ona była cała na zielono, zdążyła zjeść. Jezus Maria, co tu się dzieje? Czemu takie dźwięki obrzydliwe? Idzie zawału dostać. Dobra, już spoko. No to jedziemy do tego showbiza jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Co? Co? Teraz mogę tylko raz dziennie tam jechać? O, wy siksy, kurde. Nie zmieniam zdania, ta gra jest straszna. Aaaa, mogę grać w dżina. Powietrze. Karaluchy, dobra, chociaż mój kot będzie miał zabawę. To jest najważniejsze. Ej, dobra, ale już jest teoretycznie nowy dzień, nie? To mogę tam iść, ale no znowu energia jest strasznie słaba. I tak w kółeczku. Pięknie, pięknie. Dobra, skorzystamy. Kitku ma jeść. Kitku chyba znowu narzeka na brak... O Jezus Maria, Kitku narzeka na wszystko, co on tak nie potrafi zadbać o siebie. No głodny jest, no to co? Teraz on się nie może do tego dostać, jak jest to... Nie wiem, nie rozumiem. Dobra, dałem mu to na... Tutaj, tutaj na pewno się dostanie. I jedziemy do showbizu. Tak. O. Ciekawe, czy może jeść te karaluchy. Dobra, nieważne, nic mnie to nie obchodzi. <laughs> Nara, kot. Ojejku, to gdzie ja jeszcze nie byłam? Tu chyba jeszcze nie byłam. No były takie te pierdoły, gdzie można za pół gwiazdki coś tam, coś tam. Było. Było, tylko pytanie gdzie? O, zagraj. W reklamie. No, pozwólcie mi, please. No co? Dobra, to chyba muszę dalej iść na karaoke. Chyba jeszcze nie jestem dla nich gwiazdą dostateczną. Gdzie jest moja fura? W inne miejsce poproszę, tak. No zacięło się w ogóle coś, no. Lol, tu jest moja fura, no podjeżdżaj szybciej, no bo zaraz mi energia spadnie, ty gro durna. Co tu się dzieje? Czemu tu się tak zbagowało? Niemożliwe. <laughs> No i co? Ej, nie, coś tu się zbaczyło ostro. Halo? What? Jakimś cudem. Czekaj, to chyba było karaoke. Okej, to ja tutaj zostaję, nigdzie nie wychodzę. Dobra. To znowu robię z siebie człowieka orkiestrę. No jakim cudem ona ma już taką energię? Nie. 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 Ale lecą mi gwiazdeczki, jakieś punkty. Mam zbyt ponu... O... Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się, żeby zaraz tej gry nie rozpierniczyć drobnym ak. Trzymaj się. I on teraz pójdzie się ten... Do domu i znowu tu nie będę mogła wrócić.
Nie! Nie! Ale jak to jest nieszczęśliwa? Ona ma wszystko, no dlaczego? I moja wina, że ona nie może jeść. Ona się spakowała. No. Czy mnie kot opuści? Nie mam męża, nie będę mieć kota. Dobra, muszę nią pobawić. Aha. Chusteczkę zrobię. No ja nawet nie potrafię o siebie zadbać, a to dopiero o kota. Po co ja w ogóle tego kota brałam? Biedny kot, no. <laughs> Dobra. Chyba stałam się upadłą gwiazdą, nim nawet w ogóle stałam się jakąkolwiek gwiazdą. To jest ogromne. <laughs> Dobra, to takim chyba gorzko, wesołym akcentem będę kończyć ten odcinek, bo w sumie coś osiągnęłam, ale teraz moje życie prywatne legnie w gruzach zaraz, bo mój kot mnie opuści. I w sumie raczej chyba nie jestem taką gwiazdą, jaką jeszcze myślałam, że jestem parę chwil temu, także trzymajcie się. Jednak kocham tą grę jak zawsze, czyli ani trochę. Pa!